Dzień dobry, witam się z Państwem bardzo serdecznie. Z tej strony Magdalena Dąbrowska, KontaktLaw. Ja jestem właśnie po rozprawie. Dzisiejsza rozprawa odbywała się, tak jak właśnie mówiłam Państwu rano, że będziemy mieć rozprawę, która będzie dotyczyła pozwolenia sądu na wyjazd matki spoza UK. Rozprawa się odbywała poprzez video link. Także niestety nie mogę tutaj klientki prosić, żeby się wypowiedziała. Może uda nam się taki filmik zrobić po drugiej rozprawie, więc już dzisiaj wiemy, że będziemy mieć dwie rozprawy, czyli łącznie z dzisiejszą będzie jeszcze jeden hearing, gdzie sąd tutaj przychylił się do naszej prośby. Dzisiaj sąd pozwolił mi zwracać się do sądu bezpośrednio, także mogłam przedstawić stanowisko naszej klientki, za co oczywiście bardzo dziękuję. I w tym momencie będziemy mieć jeszcze jedną rozprawę i na tej rozprawie strony będą miały okazję przygotować tak zwany witness statement, przedstawić tutaj te rzeczy, o których dzisiaj sąd orzekł, bo jak gdyby na rozprawie sąd wydaje dyspozycję, tak zwane direction do stron postępowania i pyta o odpowiedzi na kwestie związane ze sprawą, o której decyduje. A tutaj te witness statement będzie pisał nasz adwokat. No i będziemy mieć jednak tutaj Section 7. Cafcass będzie chciał rozmawiać z dziećmi. Dzieci mają tutaj mniej niż 10 lat, więc Cafcass mógłby pominąć rozmowę z nimi, ale jednak oficer Cafcassu zdecydowała, że jest to potrzebne i że chciałaby porozmawiać z dziećmi i tutaj także zgodnie z prawem dowiedzieć się, jakie są uczucia i emocje dzieci związane z ewentualną przeprowadzką do Polski. Więc jesteśmy pozytywnie nastawieni. Pani Wiola oczywiście tutaj wyjeżdża do Polski. To też udało nam się dzisiaj dla niej zatwierdzić ze względu na to, że postępowanie jest w toku, ale sąd wyraził zgodę na to, aby wyjechała do Polski na 2 tygodnie. Także Miejmy nadzieję, że tutaj będziemy mieć tę rozprawę już w przeciągu następnych kilku tygodni, a sąd tak ustawił terminy, że powinniśmy mieć następną i ostateczną rozprawę pod koniec września. No i wtedy sąd oczywiście wysłucha jednej i drugiej strony. My będziemy asystować naszej klientce podczas tej rozprawy. No i wyda decyzję oczywiście zgodnie z interesem dzieci. Także pozdrawiam Państwa, zapraszam do kontaktu z nami. Mogą Państwo bukować konsultacje na naszej stronie internetowej, a także kontaktować się na podane numery na naszej stronie internetowej. Życzę miłego popołudnia, pozdrawiam i do usłyszenia.